Śmierć Rocka Hudsona była punktem zwrotnym w amerykańskiej świadomości AIDS. Hudson, ikona Hollywood i symbol męskości lat 50, był kwintesencją amerykańskiego amanta. Jednak za tą olśniewającą powierzchownością jego życie było skrupulatnie wyreżyserowaną kreacją. Hudson zyskał sławę dzięki swojej urodzie, ale żył w ciągłym strachu, ukrywając prawdę o swojej orientacji seksualnej. W czasach, gdy nawet plotka mogła zrujnować karierę, Hudson był zmuszony ukrywać swoje prawdziwe ja. Wiódł podwójne życie, jedno jako atrakcyjny kochanek na ekranie, drugie ukryte za murami swojej rezydencji w Beverly Hills, zmagając się z głębokimi wewnętrznymi konfliktami. Jego rezydencja przy Beverly Crest Drive 9402 stała się miejscem tajnych całonocnych imprez pełnych narkotyków i nielegalnej działalności. Imprezy te odbywały się za zamkniętymi drzwiami z dala od opinii publicznej, a każdy, kto ośmielił się wściubić nos, znikał bez śladu. Aby uciszyć plotki, agent Hudsona Henry Wilson zaaranżował w 1955 roku fikcyjne małżeństwo z jego asystentką Phyllis Gates. Ale w 1984 roku wydarzyło się coś nie do pomyślenia. U Hudsona zdiagnozowano AIDS, chorobę uważaną wówczas za wyrok śmierci dla gejów. W lipcu 1985 roku, gdy jego ciało słabło i stawało się coraz słabsze, prawdy nie dało się już dłużej ukrywać. 25 lipca 1985 roku rzecznik prasowy Hudsona ogłosił z rozdzierającą serce wiadomość, że zdiagnozowano u niego AIDS. Jego śmierć w wieku 59 lat była nie tylko tragicznym końcem niezwykłego życia, ale także wstrząsnęła całym światem. Śmierć Hudsona zmusiła Hollywood do zmierzenia się z własną głęboką hipokryzją i stanowiła punkt zwrotny w postrzeganiu AIDS. Jego śmierć uwypukliła piętno związane z tą chorobą i zmieniła dyskusję na temat AIDS, zwłaszcza w branży rozrywkowej. Hudson nie był jednak osamotniony w swojej walce. Inny kultowy aktor, pomimo usilnych starań, by wyleczyć się z homoseksualizmu, nie zdołał uciec przed nieuchronnym losem, który go czekał. Anthony Perkins, najbardziej znany z kultowej roli psychotycznego Normana Batesa w filmie Psychoza, stał się legendą gatunku horroru. Niewielu jednak wie, że rola, która zdefiniowała jego karierę, również go prześladowała, odzwierciedlając jego własne wewnętrzne zmagania. Dla opinii publicznej jest uosobieniem hollywoodzkiej gwiazdy, ale za blichtrem i blaskiem kryje się człowiek, który żyje za starannie skonstruowaną fasadą, skrywając swoją prawdziwą tożsamość.
Urodzony w rodzinie artystów, Anthony od zawsze był skazany na sławę. Jego wyjątkowy talent przyniósł mu nominację do Oscara za rolę w filmie Heartthrobs Rolls, kreację, która urzekła kobiety, a nawet znalazła się na szczycie list przebojów Billboardu, umacniając jego pozycję jednej z najbardziej uwielbianych gwiazd Hollywood. Jednak w świetle reflektorów zmagał się z ukrytą rzeczywistością. Anthony Perkins był gejem, czego nigdy nie mógł otwarcie zaakceptować. W latach 50. on i jego kochanek aktor Tab Hunter żyli w ciągłym strachu, ograniczeni potrzebą ukrywania swojego związku. Ich skrytość nie była wówczas niczym wyjątkowym. Wielu w Hollywood ukrywało swoje prawdziwe ja, aby chronić swoje kariery. Zdjęcia z tamtego okresu pokazują ustawione randki, na których dwaj mężczyźni siedzą obok siebie w kinach, trzymając się za ręce z tymczasowymi dziewczynami. Wszystko to w ramach publicznego występu mającego na celu ukrycie ich szczerej miłości. Ale za tymi starannie skonstruowanymi fasadami Perkins wiódł życie pełne bólu, desperacko próbując ukryć swoją prawdziwą naturę w świecie, który wymagał milczenia i oszustwa. W desperackiej próbie wyleczenia się z pociągu do mężczyzn, Anthony Perkins poddał się surowej i inwazyjnej terapii korekty płci. Poślubił nawet fotografa Barry'ego Berensona, ale obsesja na punkcie ukrywania swojego prawdziwego ja nigdy go tak naprawdę nie opuściła. Perkins żył w ukryciu, uwięziony w nieustannej walce o to, by stać się mężczyzną, jakiego oczekiwało od niego społeczeństwo. Pod koniec lat 80. śmierć ponownie uderzyła, gdy Antoniego zdiagnozowano jako nosiciela wirusa HIV. Niestety wiadomość tę usłyszał nie od lekarza, a jedynie z brukowca. Pomimo śmiertelnej choroby postanowił ukryć prawdę przed rodziną, zachowując się tak, jakby nic się nie zmieniło. Wraz z pogarszaniem się stanu zdrowia Perkins utrzymywał pozory, starając się uśmiechać, mimo że jego ciało słabło. 12 września 1992 roku Anthony Perkins zmarł w wieku 60 lat na zapalenie płuc wywołane AIDS. Jego śmierć była nie tylko ogromną stratą dla przemysłu filmowego, ale także tragicznym końcem życia spędzonego w ukryciu. Jednak żałoba rodziny Perkinsów na tym się nie skończyła. Dokładnie 9 lat później jego żona Barry Berenson leciała samolotem American Airlines Flight 11. Pierwszym samolotem, który rozbił się o północną wieżę World Trade Center podczas ataków terrorystycznych z 11 września 2001 roku. Nagły i tragiczny koniec jednego życia i kontynuacja kolejnej rozdzierającej serce podróży. Zaledwie dzień po śmierci Perkinsa odeszła również inna słynna ikona muzyki, publicznie ujawniając swoją walkę z chorobą.
Freddie Mercury, światowy fenomen muzyczny, pozostawił po sobie niezapomniane dziedzictwo. Ale za kultowym wąsem i charyzmatyczną sceną Freddie po cichu zmagał się z wirusem AIDS. Urodzony jako Farrokh Bulsara, jego droga nie była łatwa. Pragnął być sobą, ale ciężar oczekiwań społecznych zmusił go do ukrycia swojej prawdziwej tożsamości. Podczas gdy otwarcie spotykał się z Mary Austin, którą opisywał jako miłość swojego życia, Mary stała się kimś więcej niż tylko partnerką, jego bratnią duszą. W tym samym czasie Freddie angażował się w homoseksualne związki i całonocne imprezy, wykorzystując swoje doświadczenia i emocjonalny ból jako materiał do swojej potężnej muzyki. Ból, którego doświadczył Freddie Mercury, stał się materiałem dla jego ponadczasowych piosenek. W 1987 roku dotarła do niego druzgocąca wiadomość, że jest nosicielem wirusa HIV. Chociaż choroba powoli niszczyła jego organizm. Nie pozwolił, by go definiowała. Nadal pracował niestrudzenie, wkładając całe serce w każdą nutę. Piosenki, które napisał w tym okresie, były czymś więcej niż tylko muzyką. Były mocnymi deklaracjami człowieka, który nie poddał się swojemu losowi. W każdym tekście Freddie wyrażał siłę, odporność i ból walki, której wiedział, że nie może wygrać. 23 listopada 1991 roku, po latach ukrywania diagnozy, Freddie podjął bolesną decyzję o publicznym ujawnieniu, że jest chory na AIDS. Zaledwie 24 godziny po ujawnieniu prawdy o swojej walce z AIDS, Freddie Mercury zmarł, pozostawiając głęboką pustkę w sercach swoich fanów. Po jego śmierci Mary Austin odziedziczyła większość jego majątku, w tym kultowy Garden Lodge. Ale śmierć Freddiego nie oznaczała końca, lecz jego ostatni występ, przejmujące przypomnienie, ile istnień ludzkich pochłonęła epidemia AIDS. Freddie wykorzystał swoją śmierć, aby przekształcić stratę i żałobę w wezwanie do działania. Wkrótce po jego śmierci powstała fundacja Mercury Phoenix, której celem była kontynuacja walki z AIDS. Dzięki temu dziedzictwo Freddiego stało się potężną siłą w podnoszeniu świadomości i wywieraniu trwałego wpływu na walkę z tą chorobą. Freddie Mercury był nie tylko legendą muzyki, ale człowiekiem, którego dziedzictwo znacznie przewyższyło jego sławę. Jego śmierć to nie koniec, a jedynie kolejny rozdział w historii człowieka, który spędził życie dbając o idealny wizerunek, a bolesne prawdy, które się za nim kryją, zostały ujawnione nie przez niego samego, ale przez najbliższych. Dzięki swoim ponadczasowym piosenkom, śmiałym występom i brawurowym działaniom Freddie pozostawił po sobie dziedzictwo, o którym świat będzie pamiętał na zawsze. Jego odwaga zarówno na scenie, jak i poza nią wciąż inspiruje i przypomina nam o potędze szczerości i sile, z jaką trzeba stawiać czoła najtrudniejszym życiowym bitwom.
Robert Reed, najbardziej znany z roli Mike'a Brady'ego w serialu Rodzina Brady, stał się dla milionów amerykańskich widzów uosobieniem idealnego ojca. Jednak za tym wizerunkiem idealnego ojca kryje się człowiek skrywający głębokie sekrety i niewypowiedziane lęki. Urodzony w 1932 roku jako John Robert Wright Jr. Reed ukształtował swoje życie pod wpływem szeregu prawd, które zmuszony był ukrywać. Rozpoczął karierę sceniczną, zanim podbił serca Amerykanów swoją ukochaną rolą telewizyjnego ojca. Ale nawet gdy wcielał się w idealnego ojca rodziny, Reed potajemnie zmagał się z wewnętrznym konfliktem. Po 5 latach małżeństwa w końcu wyznał żonie, że jest gejem. Prawda, która na zawsze ukształtowała jego życie. Pomimo osobistych zmagań, Robert Reed słynął na planie z poświęcenia i skrupulatności, często kłócąc się z autorami scenariuszy o te, którym jego zdaniem brakowało głębi. Bardzo troszczył się o swoich małych aktorów, którzy pełnili rolę ojca, zarówno na ekranie, jak i poza nim, wprowadzając ich w świat aktorstwa. Jednak za kulisami jego zdrowie powoli podupadało. W 1991 roku Reed otrzymał druzgocącą wiadomość o terminalnym stadium raka jelita grubego. Jeszcze bardziej szokujące było to, że po upublicznieniu jego dokumentacji medycznej okazało się, że Reed jest również nosicielem wirusa HIV. Choroba ta po cichu niszczyła jego ciało od lat, podczas gdy on nadal się uśmiechał i występował, ukrywając swój ból przed światem. 12 maja 1992 roku. Robert Reed zmarł w wieku 59 lat. Chociaż w oficjalnym akcie zgonu jako przyczynę śmierci podano raka, jego najbliżsi wiedzieli, że prawdziwym winowajcą jego tragicznej śmierci był HIV/AIDS. Reed zabrał swoją tajemnicę do grobu, pozostawiając po sobie dziedzictwo cichych zmagań i niewypowiedzianych prawd. Jego historia nie kończy się jednak wraz ze śmiercią. Gdy tylko tajemnica jednego potężnego człowieka zostaje pogrzebana, pojawia się kolejna historia, kolejne życie zostaje przerwane, a kolejna wpływowa postać z własnymi niebezpiecznymi sekretami zostaje ujawniona na oczach milionów. Pedro Zamora, wschodząca gwiazda reality show, jako pierwszy człowiek wykorzystał swoją śmierć jako publiczną lekcję na temat wirusa HIV. Zdiagnozowany z HIV w wieku 17 lat, Pedro musiał zmierzyć się z czasem, gdy AIDS wciąż uznawano za wyrok śmierci, a choroba wiązała się z lękiem.
Zamiast jednak milczeć, Pedro postanowił być otwarty i aktywny, walcząc ze stygmatyzacją nękającą społeczność osób z HIV. Stał się bojownikiem o tę sprawę, uczestnicząc w konferencjach, odwiedzając szkoły i bezpośrednio stawiając czoła lękowi i ignorancji otaczającej wirusa. Podczas gdy choroba powoli niszczyła jego ciało, Pedro z niezachwianą odwagą mówił o samotności bezpiecznego seksu i nieuchronnej śmierci, która go czekała. Jego orędownictwo i otwartość pozostawiły niezatarte piętno na walce z HIV i pomogły zmienić postrzeganie epidemii. 1994 roku Pedro Zamora wkroczył do realnego świata w San Francisco, a serial stał się czymś więcej niż tylko rozrywką. Stał się żywym pamiętnikiem młodego mężczyzny walczącego z AIDS. Pedro śmiało pocałował swojego chłopaka Szacha Sasera w telewizji, a ich zaręczyny stały się wydarzeniem historycznym, pierwszym zaręczynowym wydarzeniem osób tej samej płci, transmitowanym przed szeroką publicznością. Jednak w miarę trwania programu organizm Pedra nie był już w stanie walczyć z chorobą. Wirus zaczął atakować jego mózg, uniemożliwiając mu chodzenie, czytanie, a nawet zapamiętywanie imion przyjaciół. Pomimo pogarszającego się stanu zdrowia, odwaga i zaangażowanie Pedra nadal dawały o sobie znać, pozostawiając trwały ślad w walce z HIV i widocznością osób LGBTQ. 11 listopada 1994 roku, zaledwie kilka godzin po emisji ostatniego odcinka programu The Real World, Pedro Zamora zmarł w wieku 22 lata. Jego zmagania i ostateczna śmierć były transmitowane w telewizji przez miliony widzów, co uczyniło jego historię ważną i intymną częścią świadomości społecznej. Śmierć Pedra to nie tylko strata gwiazdy reality show, ale także głębokie przesłanie, które rzuca światło na życie człowieka, który dzielnie walczył z chorobą zagrażającą życiu. Jego historia pełna niewypowiedzianych sekretów i silnego zaangażowania w walkę ze stygmatyzacją związaną z HIV pozostawiła trwałe dziedzictwo, które wciąż inspiruje i podnosi świadomość w walce z HIV. Ed Koch, znany ze swojego powiedzonka „jak się mam”, jest ikoną Nowego Jorku od ponad dekady. Jako burmistrz jego przywództwo uratowało miasto przed bankructwem i zapewniło mu status bohatera publicznego. Jednak za przyjaznym uśmiechem na plakatach wyborczych krył się sekret, który został ujawniony dopiero po jego śmierci. Urodzony w 1924 rok.
Ed Koch był żołnierzem, zanim w 1977 został burmistrzem Nowego Jorku. W tym czasie miasto zmagało się z bankructwem i rosnącą przestępczością. Koch szybko stał się wybawcą miasta, przeprowadzając Nowy Jork przez kryzys i umacniając swoją pozycję jako osoby, która pomogła przywrócić miastu stabilizację. Pojawił się jednak nowy wróg – AIDS. Choroba rozprzestrzeniała się szybko, pochłaniając tysiące ofiar, zwłaszcza w społeczności LGBTQ. W tym przełomowym momencie starannie wykreowany wizerunek publiczny Kocha zaczął się rozpadać. Aktywiści, zwłaszcza Larry Kramer, ostro krytykowali go za powolną reakcję na kryzys, oskarżając go o bierne przyglądanie się śmierci osób homoseksualnych. Krytyka ta nasiliła się wraz z pojawieniem się plotek o orientacji seksualnej Kocha. W całym tym zamieszaniu Koch milczał, odpowiadając jedynie: moje życie prywatne to moja sprawa. Wielu uważa, że jego milczenie wynikało z obawy przed ujawnieniem pilnie strzeżonej tajemnicy, którą wielu polityków jego czasów próbowało ukryć. Dopiero po jego śmierci w 2013 roku jego bliski przyjaciel Charles Kaiser potwierdził, że Ed Koch był gejem. Pomimo jego wysiłków, w tym podpisania ustaw antydyskryminacyjnych chroniących społeczność LGBTQ, wielu uważało, że Koch zrobił za mało i za późno w walce z AIDS. 1 lutego 2013 roku Ed Koch zmarł w wieku 88 lat, pozostawiając po sobie tajemnicę z życia osobistego, które pozostały tajemnicą do końca życia. Jest pamiętany jako bohater, który ożywił Nowy Jork, ale także jako postać kontrowersyjna, której milczenie podczas epidemii AIDS stanowiło mroczny rozdział w jego spuściźnie. Jednak historia tej skomplikowanej postaci politycznej, która skrywa prawdę, jeszcze się nie skończyła. Wade Dominguez może nie być powszechnie znany, ale każdy, kto oglądał Niebezpieczne umysły, będzie miał trudności z jego zapomnieniem. Zapoczątkował swoją karierę jako obiecująca gwiazda, ale jego życie i kariera zostały tragicznie przerwane. Urodzony w 1966 roku o bystrym i drapieżnym wyglądzie, Wade szybko zyskał sławę dzięki rolom w filmach Miasto Przemysłu i Dwóch Ludziach. Był uznawany za utalentowanego aktora pełnego energii i potencjału. Jednak, gdy jego kariera nabierała rozpędu, Wade stanął w obliczu niewyobrażalnego szoku. Zdiagnozowano u niego AIDS. W społeczeństwie wciąż pełnym uprzedzeń, Wade Dominguez postanowił zachować swoją diagnozę w tajemnicy.
Za uśmiechami na czerwonym dywanie kryło się jego ciało, które odmawiało posłuszeństwa. W ostatnich dniach życia jego bliska przyjaciółka, aktorka Elizabeth Berkley, przyniosła mu do szpitala wersję roboczą jego ostatniego filmu The Taxman. Po obejrzeniu filmu Wade wybuchnął płaczem i powiedział: „Zrobiłem świetną robotę, zrobiłem świetną robotę”. 26 sierpnia 1998 roku. Wade Dominguez zmarł w wieku 32 lata z powodu powikłań po AIDS. Obiecujący talent odszedł zbyt wcześnie, pozostawiając Hollywood i przemysł filmowy w głębokiej żałobie, podczas gdy świat opłakiwał stratę gwiazdy, która nigdy nie miała szansy rozwinąć w pełni swojego potencjału. Joel Crothers to znana postać amerykańskiej telewizji, znana z atrakcyjnej aparycji i talentu aktorskiego. Stał się wzorem do naśladowania dla milionów widzów dzięki popularnym programom telewizyjnym takim jak Mroczne Cienie i Somerset. Za blichtrem i blaskiem Crothers wiódł jednak zupełnie inne życie. Choć opinia publiczna postrzegała go jako symbol męskości w rzeczywistości. Otwarcie przyznawał się do homoseksualizmu, jednak w tamtym czasie ujawnienie swojej orientacji seksualnej mogło zrujnować jego karierę. Dlatego zmuszony był ukrywać swoje prawdziwe ja. Jego zaręczyny z aktorką Valą Gray, które wydawały się niczym z bajki, były w rzeczywistości inscenizacją mającą na celu ochronę jego wizerunku publicznego. Na początku lat 80. wraz z rozprzestrzenianiem się epidemii AIDS, Joel Crothers nagle zniknął z życia publicznego. W 1985 roku ujawniono bolesną prawdę. Zmarł w wieku 44 lata z powodu powikłań po AIDS. Jednak w przeciwieństwie do innych gwiazd, śmierć Crothersa nie była szeroko komentowana ani opłakiwana. Piętno związane z AIDS w tamtym czasie sprawiło, że jego kariera i prawdziwa tożsamość zostały w dużej mierze wymazane z pamięci publicznej. Zmarł cicho, a jego historia boleśnie przypominała o uprzedzeniach, z jakimi spotykały się osoby publiczne w tamtej epoce. Crothers nie jest odosobniony. Jest jedną z wielu osób, których życie zostało tragicznie przerwane przez chorobę, pozostawiając ich kariery niedokończone, a dziedzictwo zszargane. Jeśli w historii Ameryki było jedno miejsce, w którym narkotyki, seksualna władza i sława mieszały się ze sobą, tworząc chaotyczną burzę, to było to Studio 54. A człowiekiem stojącym za tym wszystkim nie był nikt inny jak Steve Rubell. Urodzony w robotniczej rodzinie z Brooklynu student finansów, niewielu spodziewał się, że szybko stanie się symbolem luksusu i dekadencji. Po serii stałych posad Rubell wraz ze swoim przyjacielem Ianem Schragerem przekształcił stary magazyn w Studio 54, chaotyczną oazę pełną narkotyków i hałaśliwej atmosfery.
Steve Rubell rządził tym światem jak król, wykorzystując swoją niesławną politykę listy gości do kontrolowania dostępu drzwi do studia 54 nigdy nie otwierano nikomu, kto wydawał się wystarczająco nieatrakcyjny, a wpuszczano tylko osoby osobiście przez niego wybrane. Jednak każda impreza musiała się skończyć. W grudniu 1978 roku Urząd Skarbowy IRS przeprowadził rewizję w studiu 54 i odkrył ponad 2 miliony dolarów w gotówce ukrytej w suficie i sejfach. Rubell został oskarżony o oszustwa podatkowe i pranie brudnych pieniędzy. W sądzie jego niegdyś arogancka uwaga „zarabiamy więcej niż mafia” przelała czarę goryczy. Skazany na 3,5 roku więzienia, Rubell został wyrzucony ze swojego imperium. Jeśli zaszokowały cię sekrety kryjące się za blichtrem Studia 54, koniecznie podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, czy ten styl życia i skandale zmieniły twój sposób postrzegania tych legend muzyki i sztuki. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych fascynujących historii. Po wyjściu z więzienia Steve Rubell próbował uciec od przeszłości, otwierając Morgan Hotel, zapoczątkowując tym samym trend hoteli butikowych. W 1988 roku usłyszał jednak niewidzialny wyrok. Zdiagnozowano u niego HIV 25 lipca 1989 roku. Zaledwie 4 lata po diagnozie Rubell zmarł w nowojorskim szpitalu. Oficjalną przyczyną zgonu było zapalenie wątroby i wstrząs septyczny. Ale wielu uznało to za eufemizm mający na celu uniknięcie słowa AIDS, które w tamtym czasie było wciąż silnie stygmatyzowane. Śmierć Rubella wpisuje się w serię tragedii związanych z AIDS. Nie jest on jedyną osobą, której życie zrujnowała choroba. Roy Cohn, niesławna postać amerykańskiej polityki, wciąż przyprawia ludzi o dreszcze prawie 4 dekady po swojej śmierci. Urodzony w 1927 roku. Cohn szybko stał się jedną z najbardziej bezwzględnych i budzących postrach postaci w amerykańskiej polityce. W wieku 23 lata został doradcą senatora Josepha McCarthy'ego i odegrał kluczową rolę w egzekucjach Juliusa i Ethel Rosenberg podczas tzw. Czerwonej Paniki. Cohn brał również udział w Lawendowej Panice, której celem było usunięcie osób LGBTQ ze stanowisk rządowych. Jak na ironię. Pomimo jego zdecydowanego publicznego sprzeciwu wobec homoseksualizmu, życie Cohna było otoczone uporczywymi plotkami na temat jego własnej orientacji seksualnej. Jego bliska relacja z asystentem Davidem Shine'em stała się fenomenem medialnym.
Cohn jednak wielokrotnie publicznie dementował te plotki, potępiając tych, którzy otwarcie żyli swoją prawdziwą tożsamością, jednocześnie ją ukrywając. Po opuszczeniu Waszyngtonu Roy Cohn dał się poznać jako tajemniczy i wpływowy prawnik, reprezentując celebrytów takich jak Donald Trump i znanych bossów mafii. Jednak w 1984 roku jego życie zmieniło się diametralnie, gdy zdiagnozowano u niego HIV. Pomimo powagi diagnozy, Cohn do końca jej zaprzeczał. Publicznie ogłosił, że ma raka wątroby. I nawet gdy jego stan zdrowia się pogarszał, kurczowo trzymał się wizerunku niezwyciężonego wojownika, nigdy nie przyznając się do prawdy. 2 sierpnia 1988 roku Roy Cohn zmarł w wieku 59 lat, pozostawiając po sobie tragiczny paradoks. Człowiek, który aktywnie przyczyniał się do ucisku społeczności LGBTQ, cierpiał na tę samą chorobę, którą tak długo stygmatyzował. Ale Roy Cohn nie był sam. Inny człowiek, który zbudował dekadencki prywatny świat, stanął w obliczu nieodwracalnego upadku.